Yo, siemanko kolona, z tej strony Kacper_FCB, zapraszam na kolejny odcinek ze serii Roblox z Julką.
Cześć!
Dzisiaj <laughs> No tak, mówiłem wam, że Julka nie mogła nagrać.
Pamiętacie mnie czy nie?
Ale no dzisiaj gramy, no jesteśmy w pociągu. Jak wygląda jak pociąg. A widzowie, jeszcze ważne ogłoszenie. Już na 200 filmów będzie nowa piosenka, lepsza i lepsza od subskrypcji. No 200 będzie się dużo działo, więc bądźcie, bo ta piosenka możliwe, że ona się pojawi nie w tym roku, albo za rok, więc bądźcie, a my przechodzimy do odcinka. No i wiecie, będzie 200 filmów nowa piosenka, Julce już mówiłem wcześniej, przed odcinkiem. A to 3, 4, jedziemy!
Tufi!
O kurde, ale fajne! Nie!
Obbi na kartonach.
Wywaliło mnie! Nie, wywaliło mnie. Szkoda, że nie można skakać.
Obbi na kartonach.
Minus jest, że nie można skakać.
No to jest minus. Ale fajne. Kurde, spadłam.
Ej, a ty wiesz, że ja już tak, tak daleko poleciałam, że jestem na 12. Posłuchaj, od trzeciego tak mnie wywaliło, że jestem na 12 etapie.
Ja jestem na piątym.
Ja na 12, bo mnie tak wywaliło mocno.
Ciężko.
Nie zginąłem. A tu się da zginąć, nie wiedziałem. No kurde.
Proszę.
Ciężko mi. Naprawdę, Okej, robię to.
Tak wolno pójdę po prostu.
Czekaj, z pierwszej osoby zrobię, żeby nie ginąć.
Checkpoint, święty checkpoint.
Uwaga, nie! Kurde. Ej, na tym laser.
Ja się cieszę, że jutro na 9:50 do szkoły.
No, nie, spadłem! Dobra, i tak mogę zginąć. Na jakim jesteś?
Na ósmym.
Na 14 jestem, na 15 już będę.
Kurde, zleciałem.
Nie! To jest najlepszy odcinek, co nagrywałem. A widzowie, pamiętajcie, piosenka Niebieskie już za około 2 tygodnie, nie, z tydzień już. No już prawie, no takie tydzień prawie.
Okej, dobry leki.
6 grudnia zwiastun, cała piosenka 13. O, 19. No. Słuchajcie też piosenki 60 subskrypcji, która już była wstawiona. O kurde, no. Uważaj na etapie 19 są niewidzialne ściany. Ja już ich.
Okej.
Jest szybciej. Kurde! Nie można
Okay. Minusy są tej gry, no bo kurde, ciężko trochę tym kartonem.
Kurde, to bo trochę. No ale mi. No kurde. No trochę jest ciężko na 20 etapie, bo są takie lasery czerwone. I ja będę. Jest, udało się. Za trzecim razem.
O Boże, kurde, też.
O nie!
Zrobić Są gorsze rzeczy.
Co jest? O nie, ta gra jest. Ale ta gra jest mega fajna.
No taka fajna, że tak powiem, szkoda.
<laughs> No super.
No, żartuję.
Okej. No kurde, nie mogę się na tym utrzymać.
O. Widzowie, ale policzcie, za ile dni mamy piosenkę, zwiastun. Bo ja...
Czekaj, ja policzę. Mamy dzisiaj które?
27 listopada. To Julka wam policzy.
27 listopada, no to... A zwiastun piosenki jest Mikołajki, czyli w sobotę, czyli powinno być, czyli ta piosenka będzie za... Czekajcie!
Dobra, Julka.
Nie licząc piątku, ona będzie za około 8, znaczy nie licząc dzisiaj, czwartku, to ona będzie za około 8 dni. A licząc czwartek, to będzie za 9 dni.
No tak, no to git, to już niedługo zwiastun. Teraz udało się. Dobra, na którym jesteś?
Na 21!
Ja jestem na 28.
8!
A widziałem, że na 9...
A to dzisiaj to do 6, 7.
Okej, mówiłem, że na 19 będą znikające, taka ściana była.
Wiem, wiem.
Była? Była? U ciebie? Ło!
Było, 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 a czy miałby nie być?
Okej, ja jestem już prawie na 30. Kurde.
Kurde, kurde, o, bo jeszcze w tym kartonie. Rozumiem, bez kartona, ale z kartonami.
<laughs> Kurde. Jaką...
Poczekajcie, bo ja muszę na chwilę otworzyć, ja muszę otworzyć drzwi na chwilę.
Okej.
O, chwileczkę.
No, to za Julką czekamy, ja sobie polecę, żeby tego nie dotknąć. Nie, widzowie, czekajcie, czekamy na Julkę, a my widzowie teraz przechodzimy, no mamy 30, no. Znaczy muszę wam powiedzieć trochę o piosence. 200 filmów to jest dla mnie duża liczba, bo mam widzowie też będą filmy 148, jak to wstawię, to jest 148. Jutro będzie 149, pojutrze 150, więc mamy 150, tam 50, więc nie wiem, za ile dni myślicie, że będzie piosenka? No, 200 filmów. Możecie sobie wszystkie obliczyć, bo dostaną nam tylko z 50 filmów, jak będzie pojutrze, to będzie 150 filmów. Więc tak. No to myślę, że będzie piosenka. Dobra, widzowie, to ja czekamy na Julkę. Dobra, widzowie, wstrzymałam wideo, ale Julka już jest. Przywitaj się.
Piosenka?
Dobra, ja opowiadałam widzom o piosence. No, ta piosenka będzie wrzucona. Mamy teraz, czy w grudniu możliwe, że bijemy te 200 filmów, ale no nie, myślę, że nie. Więc
A ile ty masz?
ile mam filmów?
No?
147.
No to jeszcze trochę ci brakuje.
A mam 147. Dlatego już wcześniej mówię, żebyście się przygotowali na nową piosenkę. Dobrze. A ta piosenka będzie z okazji, które będą piosenki już za rok, więc naprawdę to są z okazji właśnie tych wszystkich. To z okazji, że ja nagrywam na YouTubie, chcę zrobić piosenkę. Dobra, ale my przechodzimy do odcinka. To nie dzisiaj o tym temat. Dobra. Na jakim jesteś?
24.
Okej, ja jestem na 37. Spadłem.
Tak jeszcze lasery są, no dobra. Damy radę.
Kurde, cały czas na tym ginę.
Poprawię się.
Pyk. No, aj.
Kurde, czemu tak to tak jest?
A widzowie, napiszcie, czy byliście na śniegu, bo ja byłem.
Zależy.
Razem z Julką byłem.
Na górce!
No, mega
Ja potem chyba okazało, że mi spadł but.
<laughs> No, tym to się ślizga. Czekajcie.
Jak biegłam.
No, czekaj, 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 czekaj. Nie, proszę nie gin. Jej, przeszłam 38 etap.
Tak. A to jakieś lasery są, to jest taka droga jakby.
No, pyk, pyk, pyk. Nie, zginąłem. Pyk, pyk. No naprawdę, kolejny raz zginąłem. Nie, no nie wytrzymam. Czekajcie, widzowie, z pierwszej osoby zrobimy. No, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, kurde. Dobra, speedrun, speed. Dobra, speedrun.
Minusy nie można skakać, to jest wada tej gry, nie można.
No, 6-7 jak zawsze. No, piosenka 6-7.
Wady gry. Nie można.
Piosenka 6-7 będzie, ale no nie w tym roku. Ale nie w tym roku. Ale już będzie w przyszłym roku. Możliwe daty podam już wam w lutym w ogóle chyba nawet.
W lutym, dobra, odliczamy do lutego już 6 7.
Piosenki nie będzie w lutym. Jeszcze, dobra, podpowiedź, że 6-7 nie będzie piosenki w lutym.
No what?
W marcu możliwe, ale tak najbliższa data dla mnie to jest kwiecień, maj, czerwiec. Więc oczekujcie.
Okej.
Czekajcie, widzowie, przejdę to. Nie no kurde, ciężko jest ten etap. Nie polecam iść na etap 39.
Nie polecasz?
Nie, bo wiesz, jak tu jest ciężko? Się przejść nie da. Czekaj, ja to.
Ja przeszłam trzeci etap.
Ło, to niedługo będziesz koło mnie. Jak będzie koniec odcinka, to ja poczekam na ciebie. Ło, ale mnie wywaliło! Jestem na 40.
Już pewnie.
Jestem na 42. Nie! Zginąłem, ale i tak jestem na 44. Co ja odwalam?
Nie wiem.
45. Nie dotknąłem niestety.
Co? Prezent za czas grania? Dobra, widzowie, otwieram prezent.
Ja nie wiem, czy z tego otwieram.
Jaki mam prezent? Ale scam! Nie mam żadnego prezentu, super.
Ja otrzymałem po prostu klasa.
Nie wiem, żadne klasy mi nie są potrzebne. Ja tu przejdę na luzaku, jestem Sigmą przecież. Wow!
Albo... Nie róbcie ze mnie jaj.
Nie, wywaliło mnie. Jest 47. No Julka, na jakim jesteś?
No w trzecim, jak ty to przeszłaś, nie wiem. Nie.
Okej, jesteś na 33. Ja poczekam w sumie na ciebie, więc wstrzymam wideo i poczekam, ale na teraz ja będę czekał na ciebie, ale to ja sobie pogadam chwilę o piosence 200 filmów, żeby wszystko omówić i 6-7 to wiesz. Okej, to przechodź i do mnie, ja czekam na 47.
Dobra. Okej, ja tutaj przechodzę.
Widzowie, no to piosenka 200 filmów nie będzie jakoś specjalna, to będzie specjal dla was, żebyście tej piosenki słuchali. Tam będą wszystko, tam będzie moja wszystko przygoda na YouTube, jak się to wszystko zaczęło. Będę nawet śpiewał, jak to się zaczęło. Będę nawet śpiewał. Co pierwsze na YouTube zagrałem. No to było, chyba gram w dropery. No, gram w dropery to było. Nie, no dobra, obby dla 200 stage'ów będzie chyba nawet, że no będę śpiewał po prostu tam o mojej przygodzie, jak to się zaczęło. Refren to będzie no coś z filmami, ale to wszystko wam powiem. To będzie jeszcze piosenka finałowa. To jest piosenka finałowa, która będzie... Bo widzowie, kolejne piosenki mogą nawet nie być w tym roku. Więc polecam być. Bo naprawdę to nie jest żartem. Dobra, Julka, na jakim jesteś?
39.
O, dobra, to czekamy na ciebie, a... No, a Six Seven nie... Dobra, podpowiedź. Nie będzie w grudniu.
Okej.
Nie ma piosenki w grudniu Six Seven. Nie będzie w styczniu.
O.
Nie ma w lutym. Jeśli w marcu, to w połowie marca albo pod koniec, ale to nie jest pewne.
To będzie jakiś... To będzie jakiś tam 15 około marca będzie.
Najbliższa data dla mnie... No, kwiecień lub maj. Julka na jakim jest? Na 43. Dobra, zostały jej 2, 3, 4, 4 etapy. Dobra, ja sobie widzowie oddalę kamerkę, żeby ją zobaczyć. Czekajcie, widzowie, to jest etap 44.
Dobra, ja sobie tam polecę trochę, żeby szukać Julki. Dobra, widzę.
Ten mnie szuka.
<laughs> Widziałem ciebie chyba. Nie wiem, widzowie napiszcie, czy widzieliście. Trzy etapy ci zostały.
Mam nadzieję, że widzicie tutaj mojego skrzynia.
No, nawet Julka sobie zmieniła imię, ja wam przeczytam. Wileksem, nawet nie wiem, co to znaczy.
Pinteresta wzięłam to. Tak nie miałam pomysłu.
Dobra, to jest chyba Julka.
No ja jestem gdzieś tam.
Dobra, czekaj na ciebie, bo i tak muszę, bo ja lecę do ciebie już. Poczekaj, o!
Tak.
Aj, nie udało.
O! Czama, czama.
Czekaj, to zginę.
Jestem, 47.
Dobra, Julka, no to w tym momencie będzie się odcinek skończył. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka, żeby cię nic nie ominęło, bo filmy są codziennie. My się widzimy w kolejnym odcinku. My się żegnamy. Pa, pa!
Pa!